Cześć, nazywam się Kacper Nowina-Konopka i wraz z kolegami i koleżankami z Krakowskiego Stowarzyszenia Mówców chcę Wam opowiedzieć o mojej wielkiej pasji, jaką jest debata oksfordzka. Debatę oksfordzką można przedstawić na wiele sposobów. To rodzaj debaty publicznej, sport, narzędzie edukacyjne i dużo, dużo więcej. Choć szczegółowe zasady i rozwiązania w debatach oksfordzkich potrafią się delikatnie różnić w zależności od regionu lub rodzaju wydarzenia, to wiele elementów debaty oksfordzkiej pozostaje niezmienionych. Terminy, takie jak teza czy ad vocem, pojawiają się w debacie oksfordzkiej niezależnie od jej wariantu. Sednem debaty oksfordzkiej jest dyskusja nad tezą, czyli stwierdzeniem, które jedna ze stron stara się udowodnić, a druga obalić. Tezy dotyczą zróżnicowanej problematyki społecznej, politycznej, ekonomicznej, filozoficznej czy klimatycznej. Rozmawiamy też na tematy nawiązujące do świata popkultury czy sportu. Przy tworzeniu tezy najważniejsze jest to, by była atrakcyjna i dawała stronom równe szanse. Jeśli będziecie myśleć o organizacji debaty i wyborze tezy, zachęcamy do korzystania z naszych propozycji, które znajdziecie w opisie do tego filmu. Dyskutanci nie reprezentują swoich własnych poglądów. To losowanie decyduje, czy znajdą się w drużynie dążącej do obronienia tezy, czy też w tej próbującej ją obalić. Pierwszą z nich nazywamy propozycją, zaś drugą opozycją. Taki zabieg pozwala na odcięcie się od prywatnych przekonań i znalezienie argumentów z każdej strony sporu. Obie drużyny składają się z czterech mówczyń lub mówców. Mówcy przemawiają naprzemiennie, wygłaszając cztero- lub pięciominutowe mowy. Przebiegiem debaty kieruje marszałek lub marszałkini. Jest to kluczowa postać w debacie. Jej zadaniem jest pilnowanie porządku debaty, jej zasad i zwyczajów. To ona otwiera debatę, przedstawia mówców i mówczynie oraz panel sędziowski, który oceni debatę. Odczytuje także tezę. W trakcie debaty marszałek lub marszałkini udziela głosu poszczególnym mówcom, a gdy trzeba, upomina ich bądź odbiera im głos. Marszałka często wspomaga sekretarz, który odmierza czas, sygnalizując koniec poszczególnych mów. O tym, która z drużyn lepiej poradziła sobie ze swoim zadaniem, decyduje jury, tradycyjnie nazywane sędziami. W debatach finałowych często jeden głos należy także do publiczności. Szanowny panie marszałku, drodzy sędziowie, drużyno przeciwna i najdroższa publiczności. Taką lub bardzo podobną inwokacją rozpoczynają się mowy każdego z mówców. Samą debatę otwierają pierwsi mówcy bądź mówczynie, których rolą jest wprowadzenie do debaty, przedstawienie pogłębionej charakterystyki problemu oraz osadzenie sporu w konkretnym kontekście. Po nich następują mowy argumentacyjne. Drudzy mówcy lub mówczynie mają za zadanie przeprowadzić argumentację za bądź przeciw prawdziwości tezy, przywołując przy tym różne mechanizmy argumentacyjne. Następnie głos zabierają trzeci mówcy lub mówczynie, Zadaniem tak zwanych trójek jest przeprowadzić kontrargumentację. Mają oni wskazać, dlaczego elementy przeprowadzonej przez przeciwnika charakterystyki bądź argumentacji są nieprawidłowe. Debatę podsumowują czwarci mówcy i mówczynie, których zadaniem jest opisać osie sporu, które pojawiły się w debacie oraz ocenić, dlaczego twierdzenia ich strony przekonują bardziej niż twierdzenia strony przeciwnej. Przemawiający mogą wchodzić w rolę mówców sąsiednich, na przykład trzeci mówcy mogą dokończyć argumentację, ale tylko jeśli starczy im czasu na wypełnienie swojej roli w debacie. Więcej o tym, jak wyglądają role poszczególnych mówców w debacie, dowiesz się odwiedzając szkolenia V O D Akademickich Mistrzostw Polski Debat Oksfordzkich, do których link znajduje się w opisie tego filmu. Debata z przemawiającymi na przemian mówcami byłaby zbyt jednostajna. Stąd wprowadzono do niej instrumenty mające zwiększyć jej dynamikę. Pytania, tudzież informacje oraz ad vocem. Pytanie lub informacja to zwięzłe formy wypowiedzi, podczas których zadający odnosi się do kwestii, która padła na mowie przyjmującego. Taka forma nie powinna trwać dłużej niż dziesięć sekund. Pytania lub informacje zgłasza się poprzez podniesienie ręki. Przemawiający debatant jest zobowiązany do przyjęcia co najmniej dwóch z nich, a także do stosownego odniesienia się do nich. To, czy wypełnił to zadanie, podlega ocenie na debacie. Ad vocem to jednominutowa replika, która może być wykorzystana tylko raz przez każdą z drużyn. Pozwala to na bezpośrednie odniesienie się do wystąpienia adwersarza. Ad vocem składa się poprzez podniesienie stosownej karty. Nie można zgłosić ad vocem do czwartych mówców oraz do mówców występujących bezpośrednio przed zgłaszającym. Można jednak zgłosić ad vocem do ad vocem. Oceniający debatę sędziowie zwracają uwagę na szereg kwestii, zarówno tych dotyczących poszczególnych mówców, jak i odbioru całej drużyny. Jeśli chodzi o indywidualnych mówców, oceniana jest między innymi struktura ich mów, zawartość merytoryczna czy szeroko rozumiana autoprezentacja. Jeśli chodzi o punkty drużynowe, to przyznawane są za charakterystykę problemu debaty, właściwe zrozumienie zawartych w niej pojęć, argumentację i kontrargumentację, a także spójność i strategię drużyny. Punkty ujemne są przyznawane za przedłużenie wystąpienia, rozmowę podczas debaty i użycie argumentu ad personam. Każdy sędzia na końcu procesu oceny ma wydać także werdykt, czyli odwzorować swoje subiektywne odczucie w stosunku do tego, jak drużyny wypadły względem siebie. Sędziowie i sędzie oceniają debaty w oparciu o kartę oceny, wykorzystywaną w całym polskim środowisku debat oksfordzkich. Link do niej znajdziecie w opisie do tego filmu. Sędziowie po naradzie przekazują werdykt marszałkowi, który ogłasza go publicznie. Następnie powinni udzielić drużynom informacji zwrotnej, tłumacząc, dlaczego zdecydowali się przyznać zwycięstwo danej stronie, a także wskazując na elementy, które drużyny powinny udoskonalić w przyszłości. To wszystko na dziś. Lecz jak możecie się przekonać, wchodząc na stronę k s mowcow kropka p l, o samym oksfordzkim formacie można mówić godzinami. Do usłyszenia!